Jeszcze w tym roku władze gminy Rogoźno na terenie miasta wybudują dwa nowe parkingi i zmodernizują ponad pół kilometra chodników w centrum miasta. Nowe parkingi powstaną obok przychodni zdrowia i przy ulicy Czarnkowskiej.
Chcemy robić parking przy przychodni zdrowia oraz parking przy ulicy Czarnkowskiej, aby poprawić dostępność mieszkańców do miejsc, miejsc postojowych oraz bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Przy parkingu przy przychodni zdrowia planujemy wyburzyć jeden budynek, który służył jako garaże dla karetek pogotowia, by zwiększyć też ilość miejsc parkingowych. Tam z tej przychodni korzysta około pięćset osób dziennie. Każdy przyjeżdża też samochodem i jest problem z miejscem parkingowym.
Nowy parking powstanie też przy blokach na ulicy Czarnkowskiej.
Tutaj parking głównie służy dla mieszkańców pobliskich bloków i też w okresie zimowym jest tutaj, jest, robi się błoto, robi się i chcemy im też tą, tę, tę sytuację polepszyć. Będziemy tutaj realizować kanalizację deszczową oraz nawierzchnię z kostki brukowej.
W centrum Rogoźna wyremontowane zostaną stare chodniki, które pamiętają jeszcze okres międzywojenny, przy ulicach Wielka Szkolna, Mała Szkolna i przy ulicy Piekarskiej.
Chodniki przebudowujemy, ponieważ stan techniczny jest, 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 jest fatalny i musimy poprawić jakby komfort naszych mieszkańców.
Prace remontowe rozpoczną się po dwudziestego października i potrwają do końca bieżącego roku. Łączny koszt inwestycji to blisko czterysta tysięcy złotych.